Pamiętacie, jak wam tutaj pokazywałem to? Zobaczcie, co tu jest. Holland Bakery. Holenderska piekarnia. Znaczy to jest nie holenderska, to jest na... A pani sprzedaje duku. A, widzicie? Pierwsze co, już jest holenderska piekarnia. No, ale ja dzisiaj z piekarni nic nie potrzebuję. Ale tak będzie, tak wygląda elegancko. Nie mają mojego chleba. Dzisiaj mają te... E, dużo mają popieczone tych e, na Ramadan. Właśnie zauważyłem, że no tak, no oni muszą iść, muszą sprzedawać i robić to, co, co, co idzie, nie? A nie tak jak ja chciałem sprzedawać coś, co oni czego nie kupują. Zobaczymy, co jest następne. To jest wszystko po e, wy tego wy, wynajęte, ponumerowane. Jeans and jacket, proszę bardzo. Louis. Następne kupił. Zobaczcie, jakie firmy, jakie one, jaką oni muszą kasę tutaj płacić. To gdzie ile się pozmieniało? Bakery, jeans jacket. Wszystko to, co ma kasę, to robi tutaj biznes. A nie takie gołodupce jak ja. Gdzieś się tutaj wpierdzieliłem. A przejdę im po trawie. Biały może chodzić po trawie. Nakrzyczą. Zobaczymy, co tam dalej się, co tam dalej się zainstalowało. Tutaj zobaczcie. Tutaj pamiętacie, pokazywałem wam, jak wbijają pale, nie? Jak wbijają pale i teraz zobaczcie, ile już wybudowali. Cały czas budują, nie? W tym ich azjatyckim tempie, ale to też tak budowali, budowali i już wybudowali. Ale muszę czapkę. Muszę cię chwilę poczekać, muszę czapkę. Dobra, jestem z powrotem. Sexy, sexy Ciuchawa. A nie wiem, ale tu będzie jakiś lekarz, tak? O R N G. Nie chcę was, nie chcę was tu kitować, ale to wygląda na jakiegoś lekarza. <laughs> O, jeżeli uda mi się to przetłumaczyć, sexy, sexy. Jeżeli uda mi się to przetłumaczyć, to wam oczywiście przetłumaczę, co to jest. No, tak jak wam powiedziałem, tam widzieliście plac, pokazywałem wam plac A, a tam dalej za tym jest mój stawek, ten co zakopali. Mój stawek. Barbershop, proszę bardzo. Ciekawe, ile obcięcie pałki tutaj kosztuje. Muszę iść do fryzjera, ale jakoś muszę poczekać, aż się Ramadan skończy, bo oni tutaj są ospali strasznie. Ten Ramadan to nie jedzą. Nie jedzą i... No i tutaj coś, coś tu się też buduje. A to, to nie dla takiego jak ja, to było, to było dla firm. O, tam ja idę. To było dla firm zrobione. Nawet prawdopodobnie nie chcę wiedzieć, ile był czynsz. Ile by było wynajęcie tego albo kupienie. No jednak co by nie było, to Dżakarta. Dobra, pędzimy w tę drugą stronę. Tutaj tyle nie jeździ, to można chociaż trochę pogadać. No nie. No, ogólnie, ogólnie się zrobiło tak. E, ciszej się zrobiło. Widzicie, na budowie tam się u mnie nic nie robi. Wszyscy wyjechali. Korki są setki kilometrów. Kor, korki są, takie są korki, bo wszyscy wyjechali w tym samym czasie. Wyjechali do rodzin, w odwiedziny, na wakacje. Trafostacja tu się buduje dla tego ośrodka. A tutaj będą chyba domki takie do zamieszkania. Można sobie kupić i sobie mieszkać. Tylko że tutaj zobaczcie, tutaj nie ma, nie ma żadnych drzew, nie ma żadnego cienia, nie ma nic. Wszystko wycięli, mieli tutaj takie piękne drzewa rosły. To wykarczowali, to wycięli zamiast zostawić. Może później palmy jakieś nasadzą. Dobra, hati, hati, uwaga. Uwaga. Hati, hati to jest uważaj, coś się dzieje. No i tutaj są te niemiec, niemieckie wieżowce, moje ulubione. A tutaj to jest Botany Hills. O, hati, hati, bo tutaj jest tak, można się wykopyrtnąć, to nieźle. Dobra, idę dalej. Będzie coś ciekawego, to wam... To nie omieszkam wam tego skamerować. Pozdro, hej. A tu widzicie, idą takie, wygląda jakby no, strażnice by to miały być, nie? Może to będą jakieś takie strażnice albo wolno stojące chatki. Bo jak, jeżeli to zrobią osiedle, wjazd, no to będzie stróżówka, tak? Tak jak przeważnie tutaj się w takim stylu buduje, to także tu wygląda to na stróżówki. Zasypali stawek z rybkami, żeby wybudować takie osiedle, nie? Hmm. No ale tutaj już jest bardziej zielono. Dobra, pędzimy dalej. Idziemy zobaczyć koło Netto, co się dzieje. Może coś się koło Netto dzieje. Widzicie, takie tutaj rosły te krzakodrzewy. Drzewo krzaki, krzakodrzewy.
No to jakby w koło było tak, to by mieli trochę cienia, nie? Ale tak to nie mają nic. Dobra, pędzimy dalej. Ten budynek fajnie tam wygląda. Taki wyłazi gdzieś tam, skądś tam. Dobra, pędzimy dalej. Widzicie, tutaj był stawek, już nie ma stawka. Zrównany, zrównany z ziemi. A ja mam do przejścia trochę, trochę kilometrów dzisiaj. A jest dosyć gorąco. A jeszcze tak w sumie nic nie jadłem. <laughs> Dobra, pędzę dalej. Tą okolicę znacie. Pozamykane, co niektóre tylko są otwarte. Względny spokój. O, patrzcie, jaki elektryczny przejechał. By tu wszystkie, wszystkie skutery były elektryczne tutaj, to, to by się pozabijali, bo by nikt nie słyszał, że ktoś jedzie. Fajny domek pod moim blokiem. No, żeby dojść teraz w koło do moich bloków, muszę przejść godzinę. A to już znacie, tutaj już, już żeśmy, jużśmy chodzili tędy. To mniej więcej już wiecie, gdzie idę. A może coś ciekawego, coś ciekawego się dzisiaj jeszcze spotka. Dopiero zacząłem. No, znaczy problem jest tego typu, że się strasznie gorąco robi, wiecie? Ostatnie trzy dni tutaj są bardzo gorące. A co to jest na sprzedaż? Ale co? Ten park jest na sprzedaż? Widzicie? Dzwońcie do Dikiego i Diki wam sprzeda ten park. <laughs> Czasami te, te takie śmieszne trochę takie. To jest na sprzedaż. O! Ty, taka willa, nie? To jest na sprzedaż. Cykniemy fotkę. Później na tym, na WhatsAppie się zapytamy, ile to kosztuje. No ale tutaj widzę, coś remontują. Także nie ma tu spokoju. Kiedyś mieszkałem w takim hotelu, gdzie przez ścianę remontowali chatę, to była masakra. Widzę, że tutaj też jest przyklejona i coś tam dłubią. Także w tej chacie na pewno nie ma spokoju. To by można było wejść do mnie, nie? Ale nie wejdziemy, bo... Nie wejdziemy, bo jest ten... dwieście metrów. Most. Zapominam zawsze, jak to się nazywa. A, meczet, do meczetu. Drogowskaz do meczetu. A my pędzimy. Tutaj też coś robią. A, wszędzie się coś dzieje. Pani uciekła, bo zobaczyła, że kameruje.
Dobra, zobaczymy, czy dziadziek handluje owocami. A, dziadziek handluje, ale nie owocami, ryżem. Jej, owocami też, rambutanem. Widzicie? Rambutany. Dziadziuś zawsze tu siedzi. Zawsze tu siedzi i ma jakieś specjały takie. A rambutany, a te drugie to nie wiem, co to były. Kiedyś wam mówiłem, jak to się nazywa, gdzie są. No i tutaj też to jest na sprzedaż, na wynajem, ale zobaczcie sami. Masakra, nie? Dobra, będziemy dalej. Powiem wam tak, niektóre biznesiki są pootwierane, ale to takie małe. Oczywiście e, te sklepy mark, te sieciowe są pootwierane, ale ludzie ci, co mieszkają, też mają pootwierane, nie? Takie biznesiki jak tutaj, o, są pozamykane. Są pozamykane, a gorąco jest tak od tego asfaltu, od tych betonów, że normalnie pieś smołę gotuj. Jak to mówił Pawlak. Normalnie masakra. Taki gorącz. I tak trochę skróciłem sobie trochę drogę do domu. Nie poszedłem tam w koło, doszedłem tylko do tego, co wam zrobiłem. Ten... Przypomniało mi się, że muszę jeszcze iść przedłużacz kupić jakiejś do, dobrej firmy, bo dzisiaj spaliłem. Jeden spalił, albo sam się spalił. Podłączyłem tylko odkurzacz. Tutaj agitują. Zbiera na, na, no, na meczet pieniądze. Eee, co, co ja chciałem powiedzieć? Ja spaliłem. Podłączyłem odkurzacz i za chwilę po trzech minutach odkurzacz mi się wyłączył. I się okazało, że spaliłem, spalił się przedłużacz. Spalił się przedłużacz w środku. No, także to jest już drugi taki przedłużacz spalony i już więcej nie kupię takie. Nie będę wspierał rynku rodzimego. Idę kupić profesjonalny, dajmy na to tak. Powiem, że profesjonalny, nie? No, jestem gdzieś w połowie drogi. Dwunasta dochodzi. Upał nieprzeciętny się robi. Jakieś, już nie wiem, chyba będę się powtarzał, już mówię, że od paru dni jest taki upał straszliwy, że masakra, nie? Może pola, ale pola, pora, pora sucha wraca, tak? Może dlatego. Człowiek się odzwyczaił trochę. Dobra, tyle moich wywodów. Będziemy dalej zobaczyć. A w cieniu jest przyjemnie, można czapę ściągnąć. Tutaj też z kronikarskiego obowiązku. Patrzcie, jak oni to budują. Niby tam się siedzą, grzebią w kucki, nie? Ale jak oni to szybko budują. Bo oni robią siedem dni w tygodniu, nie? Tutaj się kładą na tym zakręcie i zobaczyli białego i się przestraszyli.
Ścinają zakręty i później tak jest. Nie? A tutaj tak jak u nas. Gruz kładą na beton. Dobra, pędzimy dalej. Good food. A siedział gościu, kawkę sobie popijał. A my pędzimy dalej. Nagram pana śmieciarza. Tam widzicie przede mną, to są te, te śmieciarki, co wam, co wam mówiłem. Co jeżdżą. To jak się ładnie zazieleniło. <laughs> Przez te deszcze. No, to jest tak, to jest śmietnik, to jest pan śmieciarz. A tu... A my. To jest jego śmieciarka. Gdzie? No, a śmietniki, a śmietniki to są przed domem takie e, wybetonowane takie coś. O, i to jest śmietnik. I tutaj przychodzisz, wywalasz śmieci i on to wybiera i kasuje cię siedem dolców. O, burki. O, firma zamknięta. O, to tak wygląda śmietnik. To jest tutejszy śmietnik, nie? Twój za domem. Wychodzisz, wyrzucasz śmieci i z, z tego zabierają śmieci. To cuchnie jak nie wiem. To upał się wszystko rozkłada. To jakieś wysypisko? Coś tam jest takiego. Ale nie wszędzie mogę wliść, nie? Zobaczcie jaki rower. Tak rower wymalowany, żeby wam nie ukradli. Dobra, pędzę dalej. O, na ulicy względny spokój. Dużo paliwa sprzedają. Dużo, dużo pojawiło się nowych, nowych punktów z paliwem. Tutaj akurat był, ale minąłem cztery, cztery e, nowe takie, co świeżo powstałe. To jest taksówka. Jeździ i zbiera ludzi. Za dwadzieścia, za dwa tysiące sobie możesz przejechać. Niezły kawał. Można sobie jechać. Są czerwone taksówki, ale hałas znowu nie słychać, co mówię, nie? To i tak jak na główną ulicę, to i tak nie, nie ma takiego hałasu. To jest jedna koło Operasi. Ona jeździ w innych kierunkach. Białe jeżdżą w innych kierunkach. Są jeszcze niebieskie. A komarki zawsze się psują. To jest niekończąca się robota. Miał dobrego mechanika, to, to może bym coś takiego wykombinował, ale to zaplecze trzeba mieć dosyć rozbudowane, żeby tam... Tam jeszcze nigdy nie byłem. Tam kiedyś wdepniemy, jak się skończy Ramadan. Wdepniemy tutaj do tej, bo to jest jakaś restauracja, że z grilla coś tam, e, coś tam jedzą. Tam kiedyś wdepniemy i zobaczymy, co tam robią.
Dzisiaj już dzisiaj nie mam czasu, jest krótko przed dwunastą. I pali, i pali, pali rura. Tutaj można sobie Hondę kupić na raty, jakby ktoś chciał. Szkoły zamknięte oczywiście. Szkoły pozamykane, dzieci mają wakacje, dlatego korki. Korki straszliwe, korki straszliwe. Ten gościu sprzedaje ryż z kurzem. Po tej ulicy, nie wiem, czy widzicie, pokazywałem wam w sklepiku ile, ile tego kurzu mam w sklepiku, to zobaczcie, czy, ile, jak ten ryż będzie zakurzony. Nie? No, a tutaj jest przystanek niedaleko mnie, Pan do Klubu. Kto chce do mnie wpaść, przyjechać, to proszę bardzo. Wysiadacie na tym przystanku. No, także pozdrawiam serdecznie. Idziemy kupić przedłużacz. A, trochę obszedłem, tutaj już poznajecie tą bramę, nie? Tu budują zarząd golfa. Zarząd golfowski. A nie mylicie z samochodem, nie? E, tutaj będzie zarząd golfowski. Co nie wiadomo, znaczy wiadomo, co tutaj budują, ale ja tylko tak mówię w skrócie, nie? Na myjni, wszystkie myjnie, za dwa dni koniec Ramadanu. Wszystkie myjnie zajęte, wszystkie komarki, co widziałem, te myjnie komarków zajęte. Także trochę się dzieje. Dzisiaj już nie będziemy szli w koło, bo już sześć tysięcy kroków zrobione. sześć tysięcy kroków zrobione. Idziemy prosto jeszcze kupić tego przedłużacza i doskładać wam filmik. Jestem cały oblepiony, zakurzony. Oblepiony, zakurzony. O, słońce trochę zaszło teraz. Ale jak słońce wyjdzie, to mówię wam, że jest pogoda jest superancka. Człowiek jak się niby siedzi w tej chacie i jest gorąco, ale jednak potrzebuje wyjść trochę na słońce, wiecie? Zobaczcie, jak mi się ręka opaliła, nie? <laughs> A pochodziłem ile? Dwie godziny jestem na zewnątrz. Także jak wyjdziecie tutaj na plażę o dwunastej, to jesteście spaleni. No, no, no bo są plaże w Dżakarcie, możecie sobie zobaczyć. E, możecie sobie zobaczyć u mnie na filmikach. Biała plaża, White Beach na Dżakarta. No, tutaj to miejsce już znacie. Tu już jest któreś z kolei winiarnia, restauracja winiarnia. Nie idą tutaj alkoholowe winiarnie, tylko mój, mój sąsiad, jakiś zwyrodnialec.
Tutejszy. Nie wiadomo, co on tam żłopie i robi bałagan w sklepiku, straszy ludzi. Jeżeli to się powtórzy, będę musiał coś z tym fantem zrobić. Mam znajomych paru policjantów, poproszę ich, żeby przyjechali. Pogadam z nimi, tylko tak, żeby wszyscy widzieli, żeby ich trochę postraszyć. No tutaj takie pujo możecie sobie kupić. Też wam kiedyś... A tu się będzie otwierała nowa restauracja, widzicie? To wszystkie te krzesła w koło, to w środku. To się będzie otwierała nowa restauracja. O! Nowa restauracja, ale nazwę wam zaraz pokażę. To jest te, te, ta z tymi rybami, co wam pokazywałem zaraz z drugiej strony, nie? A to się nazywa tak. Fujiu Ungjiang Jingjiang Seafood po japońsku. Oczywiście, oczywiście kłamałem. Zygmunt, drzwi. Dobra. A tutaj już to miejsce, to miejsce znacie. Tu jest melodia taka, że muszę już się wyłączyć. Pozdrów kichy. No i teraz powiedzcie mi, który. Najlepiej by było, jakby miał pięć tych. dwa, trzy, cztery, pięć, ale to jest każdy. Każdy ma swoje wyłączanie. Każdy ma swoje wyłączanie, ale to nie chodzi o to, żeby mieć wyłączone, tylko chodzi, żeby był mocny, nie? Ten ma też jakiś dziwny, on ma jeszcze z tymi, z U S B portami do, do ładowania. Tylko że on będzie pod biurkiem, no jak będzie pod biurkiem, no to bez sensu, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ciekawe jaka cena, nie? Ceny nie ma, pójdziesz to zobaczysz, to cena z kosmosu. Zwala z nóg czasami takie ceny są, nie? Ten ma cztery. No najprostszy jest taki, najprostszy jest taki, ma chociaż gruby kabel, nie? Kosztuje siedem funtów, siedem dolarów i pół. Tylko z tym, że jest dosyć taki, tylko że nie o takie mi jeszcze chodziło. Mi chodziło i takie mm, do komputerów, takie co się podłącza. To jest fajna taka wieża, nie? Tylko że aż tyle nie potrzebuję. Tyle, tyle aż nie potrzebuję. To jest taka wieża. Jakaś, nie? Macie na ten, no. Tylko że ja nie potrzebuję aż tyle. Potrzebuję pięć. Potrzebuję pięć tych. Jak nie, no to wezmę jedynie takiej z tych najtańszych, bo nie widzę tamtych takich, co bym chciał do komputera. O, tu jaki kabel. Ale to kosztuje drogę, za drogo. Nie opłaca się. Nie opłaca mi się kupować tak drogiego. Aż. Tu taka wieża, mała wieżyczka do... <laughs> Nie to wygląda. U S B od razu możesz sobie ładować telefonik.
Hmm. No idziecie. Dobra, nie wiem. Dobra, ale nic nie wiem. Kupię zwykły. Kupię zwykłe i idę składać filmik dla was. Pozdrówki serdeczne. Do zobaczenia. Hej.